Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was w kolejnym odcinku Padokowych Plotek. Jeżeli jesteście nowi, no to serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji, czyli ten przycisk, który jest czerwony, a ma być szary. No i super, słuchajcie, że jesteście, bo dzisiaj, moi drodzy, to jest po prostu hit. Trafiliście na odcinek specjalny. Tak, kochani, ja mam specjalną stylizację na tę okoliczność. Mam różową, różową czapkę, tak, bo mamy baby shower. Słuchajcie, pierwszy baby shower na YouTubie. A czyj baby shower? No dziecka legendy. Dziecka, słuchajcie, Berniego Ecclestona i Fabiany Ecclestone, które jeszcze oczywiście się nie urodziło, ale mamy informację, że to dziecko jest w drodze. Także słuchajcie, osiemdziesięciodziewięcioletni Bernie Ecclestone i czterdziestoczteroletnia Fabiana Ecclestone spodziewają się dziecka. Okej, tutaj powiecie sobie, hmm, dziwne, no to to jest jeden punkt, który jest dziwny, czyli różnica wieku, jaka jest pomiędzy Fabianą a Bernim. E, nie jest to jego pierwsza żona, także spokojnie, i nie jest to jego pierwsze dziecko. I to, słuchajcie, co fascynuje najbardziej mnie, to jest różnica wieku pomiędzy dzieckiem najstarszym i dzieckiem najmłodszym, które urodzi się niedługo. Słuchajcie, ta różnica wynosi sześćdziesiąt pięć lat. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ja nie wiem, jak ten gościu to robi. W każdym razie jest żywą legendą, ja za to go szanuję, podziwiam i, i, i po prostu dzięki niemu jestem w szoku. No, także to tyle, jeżeli chodzi o nasz baby shower i czas na newsy. Moi drodzy, co z tym sezonem, ja się pytam? A no właśnie, nie wiadomo. Nie wiadomo, co z Formułą jeden, nie wiadomo, co z MotoGP, nie wiadomo, co z samochodami turystycznymi, po prostu nic nie wiadomo. Co gorsza, słuchajcie, tuż przed nagraniem tego odcinka wyszła informacja, że Grand Prix Kanady zostało również przełożone w czasie. Miałam wam powiedzieć, że Auto, Motor i Sport snują takie przypuszczenia, że to Grand Prix Kanady może być odwołane, a teraz mamy potwierdzenie, że jest przełożone. Na tę chwilę pierwszym Grand Prix Formuły jeden inaugurującym sezon dwa tysiące dwudziesty będzie Grand Prix Francji. E, to dobrze i niedobrze, fajnie, bo to czerwiec, także wow, hurra, jeszcze tylko trzy miesiące, to pierwszy powód, dlaczego jest fajnie, a drugi powód to fajnie, ponieważ seria wyścigowa, w której ja mam startować, ma być supportem właśnie tego weekendu wyścigowego, także jak dobrze pójdzie, no to ja już nie będę debiutować wtedy, bo dla mnie to będzie już drugi e, weekend wyścigowy, ale pierwszy z Formułą jeden, także, także całkiem sympatycznie. Jeżeli chodzi jeszcze o wcześniej wspomniany Auto, Motor und Sport, to również przewidują, że odbędą się e, dwa weekendy wyścigowe pod rząd, jeżeli chodzi o Red Bull Ring i jeżeli chodzi o Silverstone. Co do Silverstone, to też na początku tygodnia pojawiła się całkiem ciekawa informacja, w zasadzie jeszcze nie informacja, ale bardziej koncepcja, że Grand Prix Wielkiej Brytanii, wyścig na torze Silverstone, ma zostać rozegrany w odwrotnej konfiguracji.
Lando Noriss wypowiedział się, że jest to cool, ale tricky, czyli że ogólnie spoko, ale trochę może to być takie, no dziwne i całkiem może być to sporym wyzwaniem dla starych wyjadaczy zwłaszcza. Co więcej, myślę, że to jest bardzo ciekawa koncepcja z tym odwróconym Silverstone, jeżeli chodzi o homologację toru. Jeżeli są założenia, że chcą rozegrać ten tor w wersji odwrotnej, no to na pewno tor jest przystosowany, aczkolwiek ja nie kojarzę, żeby odbywał się taki wyścig w tym rewersie toru. E, dlatego na pewno część barier, część e, tarek musiałaby zostać zmodernizowana, co z kolei wiąże się z kosztami. A jeżeli chodzi o Motorsport U K czy o B R D C, no to nie wiem, czy w obecnej sytuacji mają trochę siana na wyłożenie na zmianę, czy na zupgrade'owanie delikatne toru. Co również jest bardzo ciekawe, to to, że IndyCar planuje dołożenie jednej rundy na torze Indianapolis Motor Speedway. Otóż w ostatnich latach rozgrywały się na tym torze dwie rundy, a teraz dochodzi runda trzecia, która bodajże z tego co pamiętam będzie miała miejsce w listopadzie. No i właśnie tutaj, moi drodzy, podsumowując ten news numer jeden, należy zadać sobie pytanie, czy ten sezon w ogóle ruszy. Jeżeli chodzi o MotoGP, to ciekawe słowa powiedział C E O Dormy, czyli po prostu promotora MotoGP, że on jest w stanie, okej, ten sezon rozegrać, nawet jeżeli będzie miał on mniej wyścigów, tylko wątpliwości poddaje całą sytuację logistyczną i wszelkiego rodzaju te nowe obostrzenia, które mogą mm, wydać poszczególne kraje. Te obostrzenia, te rozporządzenia mają dotyczyć właśnie przemieszczania się pomiędzy granicami, no bo tak łatwo liczyć, no to jest około dwa trzy tysiące osób potrzebnych do zorganizowania jednych zawodów, jednego weekendu wyścigowego, tylko od tej strony oczywiście organizatora. No i ciężko sobie wyobrazić, żeby teraz na hura całe zespoły, ciężarówki przemieszczali się po prostu jak gdyby nigdy nic. C E O MotoGP powiedział również, że dla niego to jest okej generalnie, nawet rozegrać wyścigi bez udziału publiczności. A z drugiej strony mamy tutaj mm, pozycję Gerharda Bergera, który jest z kolei nie z MotoGP, ale z D T M-ów i dla niego, jego zdaniem, rozgrywanie wyścigów w serii D T M bez publiczności po prostu absolutnie nie wchodzi w grę, no i mija się z celem. Generalnie z mojego punktu widzenia ta sytuacja jest po prostu słaba. Na chwilę obecną mój sezon wyścigowy no też stoi pod znakiem zapytania, aczkolwiek oficjalnie jest odwołana tylko i wyłącznie e, jedna runda, która miała odbywać się teraz. Jeżeli oglądacie e, padokowe plotki wtedy, kiedy one wyszły, czyli w czwartek, no to, no to tak, właśnie teraz miałam już być na weekendzie wyścigowym. Ale nie jestem. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to będę na tym weekendzie wyścigowym w pierwszej połowie czerwca. Ogólnie szkoda, No chodzą jakieś plotki, wiadomo, chodzą jakieś plotki, padokowe plotki, że mają zostać rozegrane dwa weekendy wyścigowe, dwa wyścigi podczas jednego weekendu wyścigowego, jeżeli chodzi o Formułę jeden i o inne serie. No jest to na pewno jakieś rozwiązanie, aczkolwiek wydaje mi się, że logistycznie, no szczerze, naprawdę nie wygląda to za dobrze. Ale no nic, ja jestem ogólnie mm, tak twarda stąpam po ziemi, ale jednak jestem e, taką optymistką bardziej niż tą twardą, twardą osobą z tą osobą stąpającą twardo po ziemi. Także mam naprawdę głęboką nadzieję, że, że uda się rozegrać ten sezon, że nie będzie jakiegoś takiego dziwnego łączenia. Co jest ciekawe też, no Formuła E jest dosyć bardzo przesunięta w czasie, także będzie to ciekawe oglądać Formułę jeden i Formułę E w tym samym momencie, kiedy zawsze te sezony jednak się troszkę uzupełniały. Ostatnio bardzo gorącym tematem jest debata o pieniądzach, no bo jakże, o czym by innym mogła być gorąca debata? E, tak, o pieniądzach, a dokładniej o cięciach budżetów w Formule jeden. W jednym z poprzednich odcinków Padokowych Plotek mówiłam Wam, że ta decyzja, która została podjęta rok temu o cięciach budżetowych, o podtrzymaniu tego limitu budżetowego na rozwój, na pracę zespołu, została podtrzymana i wynosi ona sto siedemdziesiąt pięć milionów dolarów na tę chwilę, na ten moment. Aczkolwiek na obecną chwilę zespoły walczą, e, walczą, aby było więcej i walczą, aby było mniej. Na uwagę zasługuje tutaj wypowiedź Zaka Browna z McLarena, który walczy o sto milionów, żeby to zredukować jeszcze o siedemdziesiąt pięć milionów dolarów. E, swoją decyzję motywuje tym, że no, sytuacja jest jaka jest i jeżeli e, tak dalej pójdzie, no to zespoły nie zarabiają, a płacą. Shutdown został oczywiście teraz wydłużony również o kolejne dwa tygodnie, no aczkolwiek cały shutdown no, nie wpłynie na poprawę sytuacji ekonomicznej zespołów. No i Zak Brown mówi, że jak tak dalej pójdzie, to prawdopodobnie, niestety, stawka Formuły jeden może się pomniejszyć o cztery zespoły. Oczywiście tutaj Red Bull i Ferrari są absolutnie na, na nie. Także wydaje mi się, że swego rodzaju kompromisem tutaj po zejściu z stu siedemdziesięciu pięciu na sto pięćdziesiąt, teraz jest walka o to sto dwadzieścia pięć. Co więcej jeszcze, wiadomo, najbogatsze zespoły, w tym właśnie wspomniany przed chwilką Ferrari i Red Bull, dopominają się również, aby wprowadzić taką możliwość, słuchajcie, że ten budżet może zostać, uwaga, powiększony o koszt części podzespołów sprzedanych dla innych zespołów. To jest po prostu kretyński pomysł, no bo wiadomo od razu, że oni wychodzą tutaj z pozycji zwycięzcy, także to tylko by się tyczyło ich, więc no, no nie wiem, jaki to ma sens w kontekście tych słabszych, może nie słabszych, ale mniejszych i, i, i mniej zarobionych zespołów, no.
Bez sensu. Ja myślę, że to ogólnie fajnie, bo na pewno to wyrównuje troszeczkę szanse, że nie ma takiego wyścigu zbrojeń wspartego tylko i wyłącznie potężną kasą. No i też jest to naprawdę ukłon w obliczu no, takiej, a nie innej zaistniałej sytuacji. Także tutaj myślę, że trzeba po prostu schować swoją jakąś tam dumę, poczucie żądzy i władzy w kieszeń, no i przystać na te mniej korzystne dla bogatych zespołów warunki budżetowe, warunki finansowe. Słuchajcie, W E C zaprezentował zmienioną, zmodyfikowaną wersję kalendarza na zakończenie tego sezonu. Otóż ten sezon po raz pierwszy chcieli rozegrać w formacie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, czyli że pół sezonu jest w jednym roku, a następna połowa jest w drugim, czyli miał się odbywać od jesieni do wiosny. No niestety sytuacja jest jaka jest i wyścigi są przełożone. Ta zmodyfikowana wersja kalendarza daje nam szansę, daje nam taki cień szansy w zasadzie na zobaczenie World Endurance Championship już, uwaga, piętnastego sierpnia, tak, za prawie pół roku, tak mi się wydaje. Podczas sześciogodzinnego, sześciogodzinnego wyścigu w Spa. Następnie, czyli miesiąc po tym sześciogodzinnym wyścigu w Spa, będzie legendarne Le Mans, które miało odbyć się w czerwcu, ale odbędzie się we wrześniu. No i następnie, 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 następnie zakończenie sezonu jest w Bahrajnie, również długim dystansem, czyli z założenia, że sezon odbędzie się w formacie jesień-wiosna. Nic nie wyszło, odbędzie się w formacie jesień-jesień. Co więcej, mamy już potwierdzenie ze strony organizatora, że kolejny sezon wyścigowy, czyli sezon wyścigowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, odbędzie się już klasycznie, czyli wszystkie zawody zostaną rozegrane w jednym roku. To dobrze i niedobrze, bo oznacza to, że debiut na torze Hypercarów no nie zobaczymy teraz, tylko tak naprawdę pół roku później. Moi drodzy, w miniony weekend ogromnych emocji dostarczył mi wyścig o Grand Prix Wietnamu, który został rozegrany na torze Albert Park. Oczywiście mowa tutaj o simracingu i mowa tutaj o F jeden dwa tysiące dziewiętnaście. Otóż, co mnie bardzo cieszy, w porównaniu do poprzedniego wyścigu, który miał miejsce w Bahrajnie, ten wyścig nie był kompletną porażką. O nie, nie, kochani. Były fajne nazwiska, były ciekawe manewry wyprzedzania, no ale oczywiście nie obyło się od problemów również z grą. No i tutaj standardowo po prostu szczęście nie jest po stronie Lando Norrisa i to właśnie on został wywalony podczas Q trzy z tejże gry. No i nie wystartował, nie zakwalifikował się, nie było już nawet Lando Bota, jak to miało miejsce w Bahrajnie, także Lando nie pojechał, aczkolwiek i tak piękną oglądalność na e, swoim Twitchu Sobie zgromadził, zbudował. Co ciekawe, pojechali właśnie inni kierowcy ze stawki F jeden. Tutaj teraz sprawdzimy moją pamięć, czy wymienię wszystkich z F jeden, którzy akurat jechali i byli tacy, no, znaczący powiedzmy. Zatem był Charles Leclerc, ale ten zespół Ferrari, w, gdzie no oczywiście na pierwszym miejscu jest Charles Leclerc, został uzupełniony o Artura Leclerca, czyli o brata Charlesa Leclerca, który znajduje się w Ferrari Driver Academy. Był również Alex Albon w Red Bullu. Zespół McLarena został uzupełniony o mistrza świata Jensona Buttona. W Haasie z kolei wystartowali kierowcy rezerwowi. Był to Louis delatraz i był to jeszcze Pietro Fittipaldi, czyli syn, nie syn, przepraszam, wnuk tego Fittipaldiego dokładnie, który startował w Formule jeden. Był jeszcze George Russell, był jeszcze Latifi, był jakiś hokeista, był jeszcze Johnny Herbert. A z tym hokeistą to chyba przegięłam. Nie, to nie był hokeista, słuchajcie, to był krykiecista. Sorry, sorry panie krykiecisto, ja aż tak krykietu nie, nie śledzę, także tutaj przepraszam. No, w każdym razie wyścig oczywiście obejrzałam od treningów po kwalifikacje. Bardzo fajnie się to oglądało i można było zobaczyć całkowicie inne nastawienie, inne podejście kierowcy. Mieliśmy postać Charlesa Leclerca, który był po prostu niewiarygodnie skoncentrowany. No on to jechał normalnie, jakby jechał ostatni wyścig F jeden i walczył o tytuł mistrza świata. E, serio, tak to wyglądało. Widać było ten profesjonalizm, co więcej, no jak Ferrari już się zgodziło, że okej, będą bawili się w te e-sporty całe, no to oczywiście gra była też po, po włosku, na radiu mówił po włosku. E, I właśnie Charles Leclerc wygrał ten wyścig. No jak wygrał ten wyścig, to jak tradycja nakazuje, e, w siedzibie Ferrari, dokładnie na wejściu, e, były dwie flagi. Była to oczywiście flaga Włoch i była to również flaga Ferrari, także przyjemnie się to e, oglądało. Charles generalnie podczas swojej relacji na Twitchu nie odezwał się ani słowem. Pot się zaczął z niego lać, ta koncentracja po prostu kierownicy to prawie wyrwał e, z tego riga. Naprawdę no było to niewiarygodne. Bardzo ładnie sobie powiedział, poradził Artur. Artur dojechał na pozycji czwartej. E, George Russell też finansował na, finiszował na podium, także wow, hurra, pierwsze podium od X czasu dla Williamsa, super. I ciekawy pojedynek również stoczył Alex Albon razem z Jensonem Buttonem. Dla Buttona było to wyzwanie, jak mówił w wywiadzie i, i jak rozmawiał sobie też z Lando, no to strasznie dużo czasu poświęcił na przygotowywanie się do tego wyścigu, bo było to dla niego coś nowego, coś innego, ale sama walka z Alexem naprawdę była bardzo godna, godna podziwu i, i przyjemnie się ją oglądało. Także ten wyścig daje mu łapkę w górę, bo w porównaniu do Bahrajnu to było po prostu niebo a ziemia. Ale nie tylko dzieje się w sim racingu, jeżeli chodzi o Europę i Azję, jeżeli chodzi o Formułę jeden. Nerwy pulsują, słuchajcie, za oceanem. Mowa tutaj o wirtualnym IndyCar, gdzie najlepszym kierowcą okazał się kierowca, Związany z super karami, czyli Scott McLaughlin. Co prawda więcej niż o samym zwycięzcy mówiło się o komentarzach dwóch kierowców wyścigowych, Conora Daly i Scotta Dixona. Otóż wypowiedzieli się oni w bardzo niepochlebny sposób o nierealistycznej fizyce gry, a jeździli oni na iracing. No i tutaj niestety właścicielom gry to się niezbyt spodobało. A ja iracing lubię, także nie słuchajcie się ich, bo iracing jest, jest super. Ale słuchajcie, te komentarze to nic w porównaniu z tym, co zrobił Bubba Wallace. Otóż wyobraźcie sobie, że chłop tak się wkurzył na grę, że mu nie poszło, że mu nie wyszło, że miał jakiegoś dzwona, że zrobił taki ostentacyjny bardzo rage quit. No i to z kolei nie spotkało się z pochlebną też opinią i z dobrą reakcją jego sponsorów, ponieważ stwierdzili, że to było tak wyjątkowo żenujące i nieprofesjonalne zachowanie, że oni takiego kierowcy już nie będą wspierać. No i zerwali kontrakt. Ale jak to w padokowych plotkach, moi drodzy, oczywiście no nie może obyć się również bez skandali. A to jakich skandali? Słuchajcie, opowiem wam historię o takim kierowcy MotoGP, który nazywa się Andrea Iannone. Otóż wyobraźcie sobie ten bardzo fajny driver, motocyklista, niestety nie szedł w parze z badaniami antydopingowymi, no i dostał bana. Dostał bana na osiemnaście miesięcy, czyli na półtora roku. Tak, słuchajcie, po prostu przyjechała do niego ekipa, zbadała go, pobrała próbki moczu, krwi, czegoś tam jeszcze, no i wyszło, że miał substancję niedozwoloną. Z jego tłumaczenia wynika, że dostała się ona po prostu poprzez jedzenie. No i tutaj jest ciekawostka, bo właśnie F I M, czyli Federacja Internationale de Motorcyclisme, mój francuski nie jest taki super, w każdym razie F I M, czyli odpowiednik samochodowego F I A, zgodziło się z tą tezą, że dostało się ta zakazana substancja jakimś magicznym trafem do jedzenia, ale i tak ten ban na starty został podtrzymany. No średnio cieszy się z tego powodu szef zespołu, on startował w barwach Aprilii, no i Aprilia podobno e, mówi, że to jest absurd, no i Andrea też mówi, że będzie się do tego odwoływał, ale na chwilę obecną fakt jest taki, że chłop ma bana i tyle. Moi drodzy, i na koniec przykra informacja, która w tle ma oczywiście COVID dziewiętnaście. Mowa tutaj o Bobie Warsha, czyli legendarnym amerykańskim komentatorze, który komentował w zasadzie wszystko, bo i Formułę jeden, i W R C, i IndyCar, i Formułę E, dosłownie wszystko, wszystko, co tylko e, pojawiało się w wyścigowej motorsportowej amerykańskiej telewizji. No i Bob Warsha oznajmił na swoich mediach społecznościowych, że wykryto u niego, zdiagnozowano koronawirusa i, i z tym koronawirusem walczy. Co więcej, no jest to średnia informacja z tego powodu, że znajduje się on w tej grupie osób takiej narażonej, ponieważ Wiadomo jest, że od jakiegoś czasu zmaga się właśnie z nowotworem, z rakiem prostaty, także Bob, nie daj się, trzymamy za Ciebie kciuki. Kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że dotrwaliście do końca tego baby showerowego odcinka. Pamiętajcie, łapka w górę i zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Tymczasem ja się żegnam, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.